Siemka, siemka, z tej strony Mardart i dzisiaj kolejny odcinek z Deadrycznych Artefaktów. Dzisiaj o pierścień Namiry. Zwiększa kondycję o 50 punktów, pożywia się zwłokami, daje zdrowie, przyspiesza jego regenerację. Do tego artefaktu nie potrzebujemy żadnego levela, by go zdobyć. Zapraszam do oglądania. Kontynuując, brat Verulus daje nam zadanie, by sprawdzić, co się dzieje z ciałami, które dostają się do komunaty umarłych. Dostajemy jedynie informację, iż zostają one podobno zjedzone i nie dało im się jeszcze dostrzec żadnego świadka. To zadanie jest w kategorii poboczne. Po krótkim rozpatrunku w sanktuarium z umarłymi dostajemy jednak, kontaktuje się z nami Namira, która mówi nam, że jednak widzi w nas potencjał na swojego ucznia, tak to przesyła w taką wiadomość. I wysyła Eolę, swoją wyznawczynię, by nas przekonała do przyjścia na jedną z uczt. My się musimy tam wybrać, by zdobyć pierścień. Jaskinia granicznego urwiska znajduje się w tym miejscu, niedaleko od Markartu. Gdy oczyściliśmy sanktuarium Namiry z pozostałości ludzi, czyli Draugrów, Eola daje nam zadanie, by kapłana, który nam zlecił to zadanie, przekonać, by wziął udział w uczcie jako danie główne. Gdy przyprowadzimy brata Verulusa i odprawimy już go pod ołtarz, musimy go zabić, a następnie zjeść.
Śmiertelniku, jestem Namira, pani rozkładu. Twoje spożywanie krwi i żółci dzieci Arkaja bardzo mnie cieszy. Daję ci ten pierścień. Noś go, a gdy będziesz ucztować na ciałach poległych, użyczę ci swej mocy.
Dziękujemy za podarunek.
Pław się w swej nikczemności, mój najnowszy czempionie.
Wiedziałam, że jesteś kimś wyjątkowym.
Oto mamy pierścień Namiry. Zwiększa kondycję o 50 punktów, pożywione zwłoki zwiększają zdrowie i przyspieszają jego regenerację, a jednocześnie dziękuję za oglądanie jakże krótkiego poradnika i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!